Cześć kochani, to będzie wielki dzień, jestem bardzo podekscytowana, zdenerwowana i jeszcze wiele emocji jest we mnie. Idziemy po nową twarz do kliniki pani doktor Osipowicz i pana doktora Turkowskiego. Zobaczymy, jakie zabiegi mi zaproponują. Jestem bardzo ciekawa, bo chcę wyglądać po prostu lepiej dla siebie, ale i dla Was też, żeby Wam się przyjemniej mnie oglądało. Także zapraszam, chodźcie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Mierzymy temperaturę. Jest w porządku?
Idealnie.
Wypełnienie ankiety.
Jesteśmy, kochani. Przedstawiam Wam panią doktor Katarzynę Osipowicz. Pani doktor zadba o mój owal i nie tylko. Generalnie jestem bardzo zestresowana. Widać, Karola, że jestem zestresowana?
Widać bardzo.
Ale pani doktor tutaj nam poradzi tak, abym wyglądała lepiej i lepiej się czuła. Pani doktor, co robimy, biorąc pod uwagę fakt, że bardzo nie podoba mi się mój owal twarzy?
Rozłożymy chyba te działania na pewien plan. Tak naprawdę nie zależy nam na jednym zabiegu, nie chcemy zmienić rysów, chcemy po prostu utrzymać te, które były dotychczas, a zaczęły nam się z wiekiem zatracać. Przede wszystkim to, co zwraca uwagę, to faktycznie lekko zacierający się dolny owal, tak zwany chomik potocznie.
Chomik, tak. Umówmy się, Karola, pokażmy te chomiki, już bądźmy szczere, chodzi o to.
Więc ja z tego, co zauważyłam, tutaj chciałabym podziałać trochę wolumetrycznie. Wiem już, że boi się Pani jakby zabiegów bardziej inwazyjnych, czyli na razie nie będziemy jakby proponować w tym całym naszym planie zabiegów jak ultradźwięki, HIFU czy też chirurgia plastyczna, bo nie o to nam chodzi. Po prostu podziałamy kwasem hialuronowym, który będzie podawany głęboko na kość, aby jakby dać stelaż tej skórze, umieszczając go właśnie w okolicy skroni, tutaj w okolicy załamania fałdu nosowo-wargowego, czy też delikatnie w taki punkt CK według kodów DeMaio, aby utrzymać tą skórę w napięciu i nieco unieść owal, który zaczął nam się zatracać.
Jest jeszcze jedna rzecz, która bardzo mnie martwi. Moja okolica oczu i moje doliny łzowe, które z natury No, są takie dosyć głębokie. Co możemy zrobić, żeby, no może niekoniecznie tam wprowadzać kwas hialuronowy? Jak możemy pomóc takiej skórze pod oczami?
Ja tutaj proponuję jakby podejście takie trochę całościowe do tej skóry, żeby ją przede wszystkim przebudować. Czyli znowu podejdziemy do tego według pewnego planu, będziemy jakby tą skórę stymulować i zagęszczać poprzez mikronakuwanie, poprzez właśnie dermapen klasycznie, poprzez nakładanie kwasu mlekowego, oczywiście w odstępach czasowych, więc ten efekt może nie będzie od razu tak bardzo widoczny, ale te zabiegi pozwolą nam tej skórze stać się bardziej znowu elastycznie, poprawią ją elastycznie, zrobi się ta skóra nam bardziej napięta i myślę, że ten defekt jakby w postaci doliny łez będzie mniej widoczny, a makijaż będzie dużo lepiej wyglądał na oku.
No to świetnie, to wszystko wiemy, kochani. Zaczynamy działać, znieczulamy się, trzymajcie za mnie kciuki. Kochani, właśnie rozpoczęliśmy znieczulanie. Nigdy nie miałam przenigdy robionej mezoterapii głowy, a pod oczy to już w ogóle, ale pani doktor obiecała mało ukłuć, więc mam nadzieję, że pójdzie sprawnie.
Pani doktor jest super, więc na pewno pójdzie sprawnie.
Tak, słuchajcie, cieszy mnie jedna rzecz, że pani doktor nie zaproponowała mi od razu obstrzyknięcia całej twarzy, tylko dzielimy to, tak? Robimy dwa ukucia i zobaczymy, bo być może to wystarczy. Rzeczywiście o tę okolicę oka muszę zadbać tak naprawdę, bo sam krem w moim wieku to już nie wystarczy. A teraz wybaczcie, bo jestem taka zdenerwowana, widać, podekscytowana, że może jednak trochę się zrelaksuję.
Widać.
Tada! Zacznijmy od tego, że jesteśmy już po, a ja byłam bardzo dzielna. Pani doktor, byłam dzielna?
Tak, dzisiaj jest tak zwany medal dzielnego pacjenta.
Tak jest i słuchajcie, od razu powiem, że te piłeczki, przez to, że je mocno ściskałam, dostałam tutaj właśnie od kliniki na czas zabiegu, bardzo mi to pomagało, bo jak gdyby ból intensyfikuje się tutaj w palcach i tutaj tak naprawdę nie boli, ale między innymi dlatego, że znieczuliłyśmy się.
15 minut przed zabiegiem kremem, który spowodował, że ta skóra była lekko odrętwiała.
Dokładnie tak, więc praktycznie mnie nie bolało, rzeczywiście tutaj nie bolało, tak jak pani doktor mówiła, tutaj w okolicach ust Bolało. Rzeczywiście. A cała reszta do przejścia. Pani doktor, co zastosowałyśmy?
My dzisiaj tak naprawdę zrobiłyśmy dwie rzeczy. Głównie pracowałyśmy nad 1/3 górnej części twarzy, bo mamy plan, tak? Zaczęłyśmy od góry, będziemy stopniowo przechodziły do dołu. Jeżeli chodzi o zabieg w górnej części, to pracowałyśmy na preparacie marki Juvederm, tak zwany Mercedes chyba wśród kwasów hialuronowych i zużyłyśmy 3 ml.
Czy to jest dużo, czy to jest mało?
Właśnie, tu wszystko zależy od tego, kiedy zaczynamy przygodę z medycyną estetyczną i jakie chcemy osiągnąć efekty. Jeżeli pacjentka, tak jak Pani, do pewnego wieku w ogóle stroniła od takich zabiegów, musimy na początku dać może wydawać nam się trochę więcej, mimo że ten kwas tak nam się rozchodzi na twarzy, że wydaje się, że jakby prawie go nie było.
Okej.
Jeżeli chodzi o drugi zabieg, który dzisiaj wykonałyśmy, to mezoterapia na okolice oczu, stąd te właśnie obrzęki, a miało być lepiej, jest ciut gorzej.
Nie szkodzi.
To był preparat głównie z witaminą C i z kwasem hialuronowym. Trochę, żeby poprawić tą skórę, rozświetlić i to będziemy musiały powtarzać jeszcze pewnie raz albo dwa.
Dobrze. Jakie zalecenia po?
Najważniejszym zaleceniem po to już dzisiaj, żeby nie stosować nic więcej na skórę twarzy, nie nakładać makijażu, ponieważ chcemy, żeby te wszystkie punkty doszły do siebie i dogoiły się. Będzie trzeba zastosować serum z kwasem hialuronowym, które dostanie Pani, a od jutra wracamy do standardowej swojej pielęgnacji.
Dobrze. I takie lekkie opuchnięcie będzie trwało?
Lekkie opuchnięcie powinno trwać maksymalnie do 2 dni.
Mhm.
Siniaków raczej już nie powinno być, bo tak jak widzimy teraz, raczej już ich nie będzie. Jedynie lekki obrzęk albo nieznaczne dolegliwości bólowe.
Okej, dobrze. I jeszcze mam ostatnie pytanie, bo tak naprawdę ten zabieg nazywa się wolumetria.
Wolumetria, tak.
I ten zabieg, który wykonałyśmy na mnie, ile mniej więcej kosztuje?
Cena tak naprawdę zabiegu uzależniona jest nieco od zużycia.
Mhm.
W Pani przypadku, jeżeli były to 3 preparaty, to ta cena jest 3 razy złot 1300 za 1 ml, czyli około 4000.
Okej. I może tak nieśmiało mogę zapytać, czy oglądające nas panie, jeśli będą zainteresowane bądź wizytą, bądź innym zabiegiem, czy mogą liczyć na jakiś mały rabat od kliniki?
Tak, postanowiliśmy właśnie na grudzień i końcówkę listopada ten rabat zaoferować, a przede wszystkim zapraszamy na konsultację, żeby dobrać właściwie zabieg dla właściwej Pani.
Mhm. Okej, więc wszystko znajdziecie pod vlogiem, całość. Ja serdecznie dziękuję. To było dla mnie ogromne przeżycie, ale kiedyś, słuchajcie, trzeba. Ja zaczęłam późno, gdybym zaczęła wcześniej, może teraz byłoby łatwiej, ale jestem na dobrej drodze i w dobrych rękach. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Witamy drugi raz w klinice OTCO Clinic. Dziś druga część zabiegu. Co będziemy robić?
Dzisiaj zajmiemy się przede wszystkim dolną częścią twarzy. Udało nam się już nieco unieść górną część, więc pora na dolną.
Czyli mój najgorszy obszar, którego ja bardzo nie lubię, to tak zwane chomiki. Lekko opadają tutaj. Nie miałam tego 3 lata temu, nie miałam tego 5 lat temu. Mam to teraz i chcę się tego pozbyć, bo źle się z tym czuję. Potrzebuję ujędrnienia i za to się zabieramy.
Dokładnie.
Słuchajcie, to jest ten moment, kiedy sprawdzimy owal mojej twarzy. Ja z Wami, Wy ze mną. Mam lusterko i jest wow. I jest wow. Nie ma chomików. Czy Wy to widzicie? Jest pięknie.
Cieszę się.
Dziękuję pięknie. To jestem nowa ja, nowa twarz. To jest zachwycające. Czy Wy to widzicie? Jestem teraz jeszcze lekko opuchnięta, ale nie wyglądam sztucznie. Karola, potwierdzisz?
Oczywiście. Nie, wyglądasz naprawdę przepięknie. Naprawdę.
Naprawdę, jest cudnie. Jest po prostu tak świeżo. Jest tak, jak było 10 lat temu. <laughs> Dziękuję pięknie.
Proszę uprzejmie.
Okej, jesteśmy już po, wróciłyśmy. <laughs> Jesteśmy, bo Karolina była ze mną. Trzymała mnie tam wręcz za rękę. Słuchajcie, ja wiem, że w tym vlogu byłam bardzo podekscytowana i <laughs> było dużo napięcia, spięcia i w ogóle, i w szczególe, ale teraz już na spokojnie emocje opadły. Mogę Wam opowiedzieć, dlaczego w ogóle ja się wybrałam, dlaczego to zrobiłam. Zauważyłam i czułam to, widziałam i źle się z tym czułam, że ten owal mojej twarzy jakiś czas temu opadł i <laughs> nic się nie dało z tym zrobić. I zastanawiałam się nad różnymi metodami, ultradźwiękami i różnymi historiami. Natomiast po konsultacji z panią doktor Katarzyną Osipowicz stwierdziłam, że jednak zrobimy tę wolumetrię. Jak widzieliście, ona była podzielona na części. Pani doktor nie chciała od razu tutaj mnie zwolumetrować, bo no właśnie, bo o co mi chodziło w tym najbardziej?
Nie dziwię się.
Żeby uzyskać taki świeży wygląd twarzy bez zmiany rysów twarzy, bo jak widać się da. Słuchajcie, Wy tego nie widzicie, Ja to widzę, ja to czuję, ja się lepiej czuję. Mój owal po prostu poszedł do góry, czyli wyglądam dokładnie tak jak 10 lat temu. Lekko tutaj wszystko poszło do góry i ja się z tego bardzo cieszę, bo ja wyglądam po prostu na bardziej, umówmy się, świeżą, wypoczętą.
Świeżo, młodziej, promiennie.
I tak się właśnie czuję i tak jest. Karola twierdzi, w ogóle robiłyśmy zdjęcia, więc my mamy porównanie. I Karola twierdzi, że jest duża poprawa. No ona ma dobre oko, bo jest fotografem, widzi te różnice.
Jest.
Widzimy tu, prawda?
Ja już Ci to powiedziałam, jak byłaś drugi raz w klinice, że jak Cię zobaczyłam, że jest różnica właśnie tutaj.
Tak. Różnica. Ale mimo wszystko, Wy tego tak jak mnie oglądacie, to tego tak mocno nie widzicie, bo jak gdyby te rysy twarzy są cały czas takie same. I o to mi chodziło. Słuchajcie, wolumetria to jest duży wydatek, ale u każdego to będzie inaczej. Jeżeli ten <laughs> problem grawitacji u Was nie jest taki konkretny, jak był u mnie, no to wiadomo, ten wydatek będzie mniejszy. Ja zaczęłam przygodę z medycyną estetyczną tak naprawdę niedawno. Po części trochę na przykład żałuję, bo ja naprawdę jeszcze 5 lat temu nie miałam górnej wargi. Mój wyraz twarzy był taki bardziej złowrogi. Odkąd mam tę wargę, a też nie widać, że mam zrobione usta, ja się lepiej ze sobą czuję. I teraz jak patrzę w lustro z moją <laughs> nową wolumetrią, z nowym napięciem, z nowym starym, bo wyglądam tak jak 10 lat temu, to ja też jestem szczęśliwsza. Dziewczyny, błagam Was, medycyna estetyczna jest dla wszystkich, dla każdego, ale z umiarem, z umiarem, ma być estetycznie, podkreślam to po raz kolejny.
Z umiarem.
Nie będę Was tutaj oszukiwać, że nic nie robię, no jak widzicie, widziałyście, zrobiłam, pokazuję. To nie jest tak, że Wy śledzicie wszystkie tam influencerki, inne blogerki i one tak przez nakładanie, nie wiem, alg, maseczek i picie wody mineralnej. No nie, no bo <laughs> grawitacja dotyka wszystkich i można to zrobić delikatnie, z umiarem i wyglądać pięknie. Gorzej jak się przekroczy tę linię. I właśnie to jest o to, o czym wspominałam też. Ważne też, jak wygląda pan doktor, pani doktor, którzy Wam ten zabieg wykonują. Jeśli oni wyglądają już trochę podejrzanie i Wy widzicie na ich twarzy pewne nieprawidłowości, tak? Czy za duże usta, czy przerysowane historie, to to jest jakaś taka lampeczka powinna się zapalić, bo też takie historie są. No natomiast, no wiecie, ja spotkałam jeszcze kilka lekarzy, bo ja się konsultowałam wcześniej i wszyscy wyglądali świetnie. To nie jest tak, że każdy popełnia ten błąd i tam za dużo robi, majstruje przy twarzy. Zresztą pani doktor, widziałyście, jest tego przykładem, że można wyglądać świetnie, nie przesadzając.
I o to też, dziewczyny, Was proszę, żeby nie przejść tej, słuchajcie, linii, gdzie wyglądacie groteskowo albo gdzie wyglądacie wszystkie tak samo. Klon i tylko blondynki i brunetki. Tego nie chcemy. Z takich jeszcze historii. Po zabiegu nic mnie nie bolało, nic się nie wydarzyło, nie było siniaków. Rzeczywiście tam, jak dotykałam tych miejsc, gdzie były ostrzyknięcia, no to ja czułam, ale tylko w momencie, kiedy to dotykałam. Szybko doszłam do siebie, więc ta wolumetria jest jakimś tam rozwiązaniem, ale wiem, że też jest dużo innych opcji, więc warto się skonsultować. Dziewczyny, nie robić tego u kosmetyczek. Takie jest moje zdanie, bo nie daj Boże coś się wydarzy, lekarz wie, jak zareagować.
Tak.
Najlepiej jednak wybierać te duże, duże gabinety, duże kliniki, żeby było bezpiecznie. Ja wszystkie informacje pod vlogiem Wam zostawiam tam, gdzie ja byłam. Ja jeszcze będę musiała na pewno <laughs> wrócić do kliniki ot.co, bo mamy powalczyć jeszcze o okolice mojego oka, bo była mezoterapia pod okolicą oka i trochę rzeczywiście żałuję, że z tą mezoterapią zaczęłam tak późno, bo ja się po prostu bałam tych igieł. Ale jeżeli jest twarz znieczulona, to to nie boli, tak? Tylko w mojej głowie zawsze sobie wyobrażałam, że to ultra bardzo boli. I wiecie, i ta Karola, słuchajcie, <laughs> ze mną.
Ja tam jak widziałam ciebie zestresowaną, to ja cię pierwszy raz w życiu taką widziałam.
<laughs> Tak, to był dla mnie, to jest, nie ukrywam, że to jest ogromny stres, ale rzeczywiście ten jeden zabieg mezoterapii pod oczy tam drgnęło w dobrym kierunku, ja to widzę, więc będę jeszcze chciała wrócić i popracować nad tą mezoterapią pod oczy. Ja jestem bardzo ciekawa, dziewczyny, dla kobiet właśnie w okolicach 40, jakie zabiegi polecacie, co u Was sprawdzało się tak na 100%. To też dajcie znać w komentarzu, żeby inne dziewczyny mogły sobie poczytać i czego spróbować. No i tyle chyba, jeśli chodzi o tego vloga, bo będzie za długo i jeszcze go nie obejrzycie i wtedy będę nieszczęśliwa. <laughs> Słuchajcie, dziękuję bardzo, że byłyście ze mną, wytrzymałyście te moje nerwy podekscytowania i w ogóle wielkie oczy. Bardzo mi z tego powodu jest miło. No dla mnie to było wielkie wyzwanie, ale jak widzicie, dobrze się skończyło. Dziękuję bardzo, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Pa!
Pa!